Coraz bliżej do końca remontu ulicy Kościuszki. Dzieci z zalanego przez powódź Barda pod Wawelem. Zniszczony mural w parku Szymborskiej i Granie na szczekanie, czyli koncert na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt już w najbliższy poniedziałek. Tym żyje miasto. Iwona Sietnik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Ulica Kościuszki jest gruntownie przebudowywana średnio raz na trzydzieści czterdzieści lat, włącznie z wymianą torowisk, jezdni i chodników. Tym razem doszła jeszcze infrastruktura techniczna w postaci pełnego podpięcia kamienic do kanalizacji opadowej, odwodnienia torowiska, rozbudowy sieci ciepłowniczej i wodociągowej. Koniec remontu jest przewidziany na połowę grudnia.
Miasto przygotowuje cztery rozwiązania, trzy są już zamknięte, więc myślę, że w najbliższym tygodniu je upublicznimy. Na czwartym pracujemy. Pierwszy to uruchomienie, wykorzystanie kanałów komunikacji miejskiej, tych, które posiada miasto, do promowania tych firm, które tam pracują. Drugi to kwestia zbudowania pewnych standardów informowania o tych remontach, uzgadniania standardów, jak mają wyglądać te przejścia. To, co będzie nowym elementem, to zamieszczanie takich dużych telebimów, które będą informowały nie tylko o remoncie, ale o tym, jakiego rodzaju przedsiębiorstwa tam działają i dlaczego warto skorzystać z ich usług. Po trzecie, to określenie standardów, których bezwzględnie będziemy przestrzegać, nakładających na tego, który prowadzi remont, żeby te przejścia, chodniki były na tyle zabezpieczone, żeby to nie dezorganizowało poruszania się po tych ulicach. I wreszcie ten czwarty, najbardziej skomplikowany, i on powoduje, że nieco te prace dłużej trwają niż zakładaliśmy, to uzgodnienie z Regionalną Izbą Obrachunkową wsparcia finansowego, swoistego bonu remontowego. My przedstawiliśmy parę propozycji, czekamy na aprobatę. Jeżeli ją otrzymamy, wierzę, że to najbliższe dni, to natychmiast będziemy te programy uruchamiać.
Kraków dla powodzian. Na tymczasową zieloną szkołę pod Wawel przyjechały dzieci ze zniszczonego przez powódź dolnośląskiego Barda. Powodzianie wciąż potrzebują i będą potrzebować naszej pomocy, więc Kraków na te potrzeby odpowiada.
Kraków wystąpił z taką inicjatywą umożliwienia pobytu dzieciom i młodzieży z terenów dotkniętych powodzią, pięciodniowego pobytu, który będzie w stu procentach dla tej grupy bezpłatny, z zapewnieniem rozmaitych atrakcji, z możliwością zakwaterowania i wyżywienia.
Jak to pasjonat fotografii, to tutaj mam dużo rzeczy do fotografowania. Najwięcej to właśnie komunikacja miejska, pociągi.
Mamy dużo punktów na mapie Krakowa do zaliczenia, mamy bardzo ciekawe rzeczy, po rynku dużo chodzimy, zwiedzamy. Dzisiaj byliśmy na przykład na Wawelu, mieliśmy lekcję taką historyczną, legendarną.
Zwróciliśmy się o współpracę do krakowskich instytucji i kultury, i instytucji sportowych i udało się nam, nam się rzeczywiście na te pięć dni zapewnić dzieciom możliwość wstępu na Wawel, wstępu do Muzeum Krakowa Podziemia rynku głównego, wstępu do Muzeum Inżynierii i Techniki. Mają też możliwość wstępu, żeby nie były same atrakcje kulturalne, możliwość wstępu do Go Jumpa. W przyszłym tygodniu będziemy gościć z kolei grupę z Kłodzka, ze szkoły specjalnej. Mamy jeszcze zaplanowane dwie kolejne grupy w trzecim tygodniu.
Uszkodzony mural Szymborskiej w parku przy ulicy Karmelickiej zostanie odnowiony dzięki pomocy Fundacji sto jeden.
Niszczenie tej miejskiej przestrzeni bardzo martwi. Wcześniej mural jak został zniszczony, było to na tym białym tle, szybciutko zostało odmalowane. Tutaj niestety ucierpiała ta część rysunkowa też muralu, więc skontaktowaliśmy się z Fundacją sto jeden Murali, która wykonywała to dzieło. Zaoferowali swoją pomoc i mural zostanie odmalowany, także jesteśmy bardzo wdzięczni, że tutaj wspólnymi siłami i taką wspólną troską przywrócimy to miejsce do takiego wyglądu, jakie powinno ono mieć i mamy nadzieję, że te sytuacje niszczenia miejskiej przestrzeni, bo to nie dotyczy tylko murali, ale niestety i zieleni, i tej przestrzeni całej, która nas otacza, będą jak najrzadsze i społecznie piętnowane.
Alicja. Tak ma na imię grab pospolity zasadzony na plantach przy pomniku Lilii Wenedy. Możliwość posadzenia go w Krakowie wylicytował w czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy anonimowy darczyńca. Jak się Wam podoba ten pomysł?
Jesteśmy świadkiem sadzenia drzewa, ale nie jest to zwykłe drzewo, ponieważ właśnie tutaj na plantach krakowskich sadzimy drzewo, które zostało wylicytowane podczas trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zwycięzca za kwotę dziesięć tysięcy złotych wylicytował możliwość posadzenia swojego drzewa w Krakowie i z wielu lokalizacji wybrał właśnie tą. Sponsor chce zostać anonimowy, natomiast swoje drzewo nazwał drzewem Alicji. Możecie je Państwo znaleźć przy pomniku Lilii Wenedy. Na pewno będzie łatwe do rozpoznania.
Specjaliści ze Szpitala Uniwersyteckiego kontra reszta świata. Tradycyjnym już meczem piłkarskim Dokopać psychiatrom kończy się krakowski Tydzień Zdrowia Psychicznego. Tak Kraków próbuje budować wspólnoty ludzi, którzy potrafią dostrzec drugiego człowieka, także tego w kryzysie. Dlaczego to ważne? Wspólnota daje poczucie bezpieczeństwa, które ma niebagatelny wpływ na nasze zdrowie psychiczne.
Tematy, które aktualnie chyba są bliskie każdemu z nas, czyli wypalenie zawodowe, czyli właśnie kwestia relacyjności. Dla najmłodszych, tak jak wspomniałem, kwestia bycia Kościuszko, tak? Przewrotnie, dlaczego? Chodzi o to, żeby pokazać tym naszym młodym wojownikom, że trzeba walczyć o siebie nawet od samego początku w tych relacjach z rówieśnikami trzeba być bezpiecznymi i trzeba budować swoje, swoją przestrzeń.
Human Week Jest wydarzeniem, w którym można poznać takie wyzwania, jakie mamy ze zdrowiem psychicznym, ale przede wszystkim w ogóle przekracza taki Rubikon wstydu, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne. Myślę, że to jest generalnie w Krakowie i w Polsce coraz lepiej.
Problem staje się na szczęście jak gdyby opanowany, to znaczy ludzie w tym momencie nie wstydzą się mówić o tym, że mają jakiś problem. Nawet niektórzy może dla poprawienia swojej popularności to pokazują, ale też i dobrze, dlatego że również dają taką wskazówkę, że jest, istnieje pomoc, że można gdzieś się zgłosić po to, żeby uzyskać pomoc.
Jak radzimy sobie w sieci i jak poruszać się po niej bezpiecznie? Testy I T Fitness, które sprawdzają umiejętności cyfrowe krakowskich uczniów, mają dać praktyczną odpowiedź na to pytanie.
Zaprosiliśmy szkoły krakowskie do takiej małej rywalizacji między sobą. Każdy uczeń, każdy nauczyciel w Krakowie może ten test wypełnić. Zachęcamy, żeby to było zorganizowane na lekcjach, ale generalnie każdy może w dowolnym momencie do końca października test wypełnić. Test jest podchwytliwy. Test wymaga myślenia, wymaga kombinowania, ponieważ test wymaga, żeby korzystali nie tylko ze swojej głowy, która jest niewystarczająca, muszą korzystać z laptopa, internetu, wyszukiwarek internetowych, mediów społecznościowych, wszelkich narzędzi cyfrowych, które tylko wydaje mi się, że mogą im pomóc. Dzięki temu też patrzymy, jak kreatywni są uczniowie. Najlepsi uczniowie w Krakowie, to są nagrody oczywiście w listopadzie za ten test. Także najlepsze szkoły, jeśli chodzi o frekwencję oraz poziom wyników, będą nagrodzone. Ważne jest to, żebyśmy mieli jak najwięcej przebadanych uczniów, żeby ten obraz sytuacji był jak najbardziej trafny, żeby też potem samorząd krakowski miał odpowiednią wiedzę do tego, co zrobić, gdzie, w co inwestować środki miejskie, aby podnosić kompetencje nauczycieli, a w ślad za tym kompetencje uczniów.
Różne oblicza fotografii teraz w serwisie. Jaki świat widzieli w obiektywie Zdzisław Beksiński, Tadeusz Rolke, Anita Andrzejewska, Wojtek Moskwa oraz członkowie Krakowskiego Klubu Fotograficznego? Nowohuckie Centrum Kultury zaprasza na wystawę.
Wybraliśmy zdjęcia z archiwum naszego krakowskiego klubu fotograficznego, wybitnych fotografów, członków klubu, którzy fotografowali Nową Hutę, jak powstawała, jak się budowała. Tutaj w tym momencie jesteśmy wysta- na wystawie Tadeusza Rolke. To są fotografie, które rzeczywiście robią wielkie wrażenie. W obiektywie sztuki, taki jest tytuł tej wystawy. Wojciech Moskwa także, Anita Andrzejewska i Zdzisław Beksiński w Szarej Galerii. Będzie można sobie przypomnieć te zdjęcia, które są w naszej kolekcji, które mamy, które raz na jakiś czas pokazujemy. Materie nieoczywiste, czyli tak troszkę przefiltrowane pod kątem i portretów, i tych nieoczywistych materii, które Zdzisław Beksiński w latach pięćdziesiątych wykorzystywał do robienia zdjęć.
Na koniec Granie na szczekanie i Izabela Trojanowska, Andrzej Sikorowski, Gromi, Michał Kwiatkowski, Ola Królik i Jacek Królik. Mowa oczywiście o koncercie charytatywnym na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt w Krakowie. Spotykamy się już po raz trzydziesty piąty w najbliższy poniedziałek, czternastego października o osiemnastej trzydzieści w Teatrze Słowackiego.
Obecnie mamy około pięciuset siedemdziesięciu zwierząt na terenie schroniska. Co za tym idzie? Wszelkie potrzeby. Każdego dnia wyścielanie boksów kocami, materiałami przydatnymi do tego, aby zwierzakom było cieplej, specjalistyczna karma, miski, obroże, smycze. To jest coś, czego potrzebujemy każdego dnia. W poniedziałek czternastego października odbędzie się już trzydziesty piąty koncert charytatywny Granie na szczekanie. Cały dochód przekazany z licytacji oraz sprzedaży biletów zostanie przekazany na codzienne potrzeby schroniska. Zostały jeszcze bilety do zakupienia. Kilka z nich jest na stronie, na naszym fanpage'u facebookowym oraz Krakowskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Zapraszamy serdecznie. Jest to przepiękne wydarzenie, wielu znakomitych artystów, licytacje, aura pomocowa unosi się od pierwszej sekundy wejścia do teatru.
Czworonożnym mieszkańcom schroniska przyda się każda forma pomocy, chociaż tak naprawdę czekają na swojego jedynego kochanego człowieka. Pamiętajcie o tym. Dobrego dnia i do zobaczenia.